Bo, bo, bo wiemy, że już próby nie zdążymy zrobić, więc właściwie za chwileczkę wszystko rozpocznie się z marszu.
Chciałabym, aby w takim rytmie również zdać egzamin dojrzałości, czyli maturę. W rytmie poloneza, spokojnie, tanecznym krokiem podejść do tego ważnego egzaminu. I tego Wam wszystkim życzę. Kolokwialnie połamania pióra na egzaminach maturalnych i wszystkiego dobrego. Oczywiście również zapraszamy na naszą uczelnię kędzierzyńską, czyli Politechnikę Opolską, wszystkich adeptów uczel- szkoły. Dziękuję ślicznie i życzę wszystkiego dobrego.
Dzień dobry, witam wszystkich maturzystów tegorocznych. Mam nadzieję, jakoś słabiutko coś, witam was! Zimno, człowiek. Wiem, że jest zimno i chcielibyście zacząć od oberka albo od poleczki, ale zaczynamy tradycyjnie, od poloneza. Mam nadzieję, że to już będzie tradycja i zawsze co roku będziemy tańczyć poloneza, ażeby, tak jak pani starosta powiedziała, tanecznym krokiem wejść w maturę, zdać, pojechać na wakacje i dalej robić tak, jak sobie wybierzecie. Życzę wszystkiego dobrego i w imieniu organizatora, którym jest Gazeta Wyborcza, ale też i Politechnika Opolska, która w-, otworzyła wydział w naszym mieście, zapraszam maturzystów też do odwiedzenia Politechniki Opolskiej w Kędzierzynie-Koźlu. Gratuluję wyboru, że przyszliście dzisiaj na Poloneza, no i jak życzę wszystkiego dobrego.
Polonez to jest taki taniec narodowy, który jest, ma metrum trzy czwarte, czyli raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Myślę, że jako maturzyści już powinniście umieć liczyć do trzech. Polega to na tym, że raz zaczyna się prawą nogą, raz lewą nogą. Krok do poloneza jest dosyć prosty, dlatego że uginamy jedną nogę, nogę w tym, w tym przypadku to będzie moja lewa, a prawą wysuwamy do przodu, akcentując ten krok. I potem robimy dwa kolejne kroki i znowu to samo, teraz prawą uginamy, lewą do przodu i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze raz wam to pokażę może wszystkim. Uwaga, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz.
Jeszcze tylko powiem, jak partnerki i partnerzy powinni, jak, jaką postawę powinni przyjąć. Partnerki swoją prawą rękę mogą zwis-, zwis-, mo-, może im zwisać luźno, bądź też partnerki mogą złapać sobie prawą ręką za suknię. Partnerzy według tego, co piszą, mogą mieć również lewą rękę zwisającą luźno, ale widziałem takie tańce, gdzie partnerzy trzymali swoją lewą rękę z tyłu, na plecach. Tam jest taka mała zmywka w tej muzyce, także musicie zawsze na to zwolnienie uważać. Jeszcze powiem, że tańczymy poloneza do muzyki Wojciecha Kilara, który tę muzykę napisał do filmu Andrzeja Wajdy Pan Tadeusz. Partnerzy lewą pozdrawiać gości, którzy oglądają naszego poloneza. Oczywiście możemy się pozdrawiać między sobą, znaczy szeregi, które idą.
Może ja tyle poważnie, no uśmiech.
Dobra, idziemy dalej. Idziemy.